Limonkowa wyprawa. Wyobraź sobie, że jesteś w ciepłym, słonecznym kraju, gdzie powietrze pachnie świeżością i zielenią. Wyruszasz na wyprawę po limonki, kierując się w stronę pobliskiego sadu. Słońce przyjemnie ogrzewa twoją skórę, a delikatny wiatr niesie zapach dojrzałych cytrusów. Gdy docierasz do sadu, pierwsze co robisz, to dotykasz gładkiej zielonej skórki limonki. Jest chłodna i lekko chropowata, a pod palcami czujesz delikatne wypukłości. Patrzysz na owoce wiszące na drzewach. Ich jaskrawo zielony kolor kontrastuje z ciemnozielonymi liśćmi. Zrywasz jedną i próbujesz ugryźć. Smak jest intensywny, kwaśny, ale zarazem orzeźwiający. Następnie wąchasz świeżo zerwaną limonkę. Ma silny cytrusowy zapach, który jest zarówno słodki, jak i kwaśny. Zapach ten jest tak charakterystyczny, że nawet po zamknięciu oczu wiesz, że trzymasz w ręku limonkę. Gdy wyciskasz sok, słyszysz delikatne syczenie, gdy krople trafiają na ziemię. Dźwięk ten jest subtelny, ale dodaje doświadczeniu autentyczności. Poszukiwanie owoców limonki to doświadczenie, które angażuje wszystkie zmysły i pozostawia w pamięci trwałe wspomnienia, jak odzyskać radość życia.